Witaj, drogi widzu. Jeśli nie słyszysz w kościele, do którego uczęszczasz na msze święte, zdrowej, czystej, tradycyjnej, ewangelicznej, doktrynalnej, katechizmowej nauki katolickiej, wiedz, że jego pasterze błądzą. Jeśli nie słyszysz w kościele kazania, które kłuje cię wewnętrznie, porusza, zachęca do refleksji, przemiany życia, umacnia twoją wiarę, przypomina o miłości jako ofierze z siebie, wiedz, że usypiane jest właśnie twoje sumienie, a skutki tego mogą być opłakane przez wieczność. Jeśli nie słyszysz w kościele przypominania o tym, że grzech to śmierć, a człowiek powinien nieustannie nawracać się do Boga, a zamiast tego wybrzmiewa z ambony pochwała fałszywego miłosierdzia, bez wspominania o nierozerwalnym połączeniu Bożego miłosierdzia ze sprawiedliwością, potrzebą jak najszybszego zerwania z grzechem, wiedz, że nie słuchasz wcale treści będących depozytem katolickiej wiary, lecz wypaczonej niechrystusowej nauki z podszeptu złego ducha. Jeśli nie słyszysz w Kościele wyraźnych odniesień do Pisma Świętego, krzyża, Golgoty, Eucharystii, Kościoła wojującego, zapierania się siebie, przypominania o sakramencie pokuty, przypominania o tym, jakie są grzechy przeciwko Duchowi Świętemu, a jakie wołające o pomstę do nieba, przypominania o społecznej nauce Kościoła, o moralności, odpowiedzialności, przyzwoitości, nieustannej potrzebie pracy nad sobą, a zamiast tego wybrzmiewa z ust kapłana: dziękuję, że przyszliście, cieszę się, że jest was tak dużo, pięknie śpiewacie, dziesiąta w tym roku dyspensa na mięso w najbliższy piątek, smacznego obiadu. Szukaj, widzu, czem prędzej parafii z prawdziwą nauką katolicką, nauką opartą na Piśmie Świętym, krzyżu, Eucharystii, tradycji Kościoła, bo tylko w takiej parafii będziesz karmił naprawdę odżywczo na drogę do nieba swoją duszę.